Zakończyło się stratą. Wysokiński podał do Nestora Gordillo. Hiszpan strzelił zza pola karnego. Futbolówka odbiła się od Dzięcioła, zmyliła Jakuba Burka i było. Grał do Cypriana Popielca, który minął rywala i popisał się pięknym strzałem. 1-0 dla Zagłębia. Metr, a tam niepilnowany Rafał Wolsztyński doprowadził do remisu i Sandecja uratował. Wtedy z autu piłkę wrzucił Karol Kalata, Tomasz Cywka od razu zagrał, Norbert Pacławski nie trafił w futbolówkę, jednak za jego plecami był Igor Stankiewicz i Wojciech Słomka pokonał Kacpra Górskiego. Kowicz zdecydował się na bezpośredni strzał, piłka przeleciała nad Mędralą i wpadła do siatki. Przepiękny gol pomocnika Zicza, a Chorwat popisał się pięknym strzałem Gołębiowskiego, który popisał się kapitalnym uderzeniem i był remis. Minął próbującego naprawić błąd Góralskiego i kopnął nie do obrony. Grał fatalnie, prosto pod nogi Hebla. Pomocnik Resovii przyjął i od razu z połowy boiska kopnął, a piłka przeleciała nad Forencem i tak Resovia zdobyła. Cona najszybszy był Hide Vitalucci, zdecydował się na uderzenie ze środka boiska i przelobował Szymkowiaka. Piękny gol, ale tym razem tylko rywalom. Bramkarz gospodarzy Michał Matys daleko poza polem karnym, a napastnik Rekordu decyduje się na strzał z blisko 50 metrów. Fantastyczny gol, stadiony świata. A to 11 metrów, znakomicie strzelił z około 25 metrów i Jakub Trojanowski nie był w stanie obronić. W minucie doliczonego czasu na strzał rozpaczy zdecydował się Mateusz Żebrowski. Trafił idealnie i uratował gościom punkt. Podał przed pole karne do Kamila Kumocha, który pięknym strzałem zdobył pierwszego gola spotkania.